Dzień dobry, nazywam się Marlena Gregorczyk i jestem doradcą firmy Josera. Znajdujemy się w gospodarstwie rodzinnym Grzegorza Przeździeckiego w miejscowości Lędowo-Budy w województwie podlaskim. Wielopokoleniową tradycję łączymy tu z nowoczesną wiedzą i technologią. Produkcja mleka, w której specjalizuje się właściciel, to wymagający fach, zatem ważne jest profesjonalne podejście do wszystkich etapów produkcji, w szczególności do przygotowania głównej paszy dla bydła, czyli kiszonek. Jakie były Pana oczekiwania wobec inokulantu i czy je spełnił?
Tak, w swoim gospodarstwie dysponuję dużymi silosami paszowymi, gdzie wybranie jak gdyby metra ściany kiszonki zajmuje mi powyżej siedmiu dni. Chciałem ten proces zabezpieczyć, żeby po prostu kiszonka była stabilna przez cały czas jej wybierania. A poza tym chciałem zwiększyć pobranie suchej masy wśród swoich zwierząt, bo jak wiadomo, krowa pyskiem doi. Dlatego
A co z tym merem latem? Zobaczył Pan różnicę?
Tak, zauważyłem, ponieważ zawsze zazwyczaj stosowaliśmy dodatki przeciwko zagrzewaniu się T M R-ów, T M R-u, a w momencie, gdy skarmiamy kiszonki z dodatkiem zakiszaczy, nie musimy stosować tych dodatków. Kiszonki wytwarzają taką ilość kwasu mlekowego, który zabezpiecza T M R przed wtórnym zagrzewaniem się.
A co z samym wyglądem kiszonek? Jakby Pan ocenił je organoleptycznie?
Nie mam żadnych zastrzeżeń. Wygląd, zapach jest w porządku. Pobranie też się zwiększyło przez zwierzęta, także nie mam do czego się doczepić.
Hmm.
Jest wszystko super.
Dobrze. E, proces aplikacji. Jak, wyko- e, jak go Pan wykonał?
Proces, proces aplikacji odbywał się przy pomocy sieczkarni. Na sieczkarni przy rurze wyrzutowej był zamontowany, była zamontowana dysza, która pobierała inokulant i dozowała odpowiednią dawkę, więc bezproblemowo.
Mhm. Czyli aplikacja była prosta i bezproblemowa.
Tak, tak, tak.
Dobrze. Czy poleciłby Pan e, nasze produkty znajomym?
Bazując na swoim już trzyletnim doświadczeniu w stosowaniu zakiszaczy, bez wahania bym polecił, bo, ponieważ to się opłaca. To są takie korzyści może, których nie widać na pierwszy rzut oka, są to korzyści, można powiedzieć, pośrednie, ale zdecydowanie warto.
Stosując inokulant ograniczamy wtórną fermentację, a wraz z nią rozwój drożdży oraz pleśni, odpowiedzialnych za produkcję groźnych toksyn w żywieniu bydła.